Witam serdecznie. Nie byłbym chyba sobą, gdybym wczorajszego zwycięstwa piłkarzy włoskich nie odniósł do włoskich produktów. A odnosić jest do czego, bo Półwysep Apeniński to wręcz skarbnica smaków. Pozwoliłem sobie więc zrobić małe śledztwo i poszukać, jakie są ulubione posiłki znanych piłkarzy. Coś nawet udało mi się ustalić. Taki Lionel Messi na przykład uwielbia włosko brzmiącą potrawę Milanesa Neapolitana, która wbrew nazwie jest popularną potrawą argentyńską. Co ciekawe, nawet jej nazwa nie pochodzi od włoskiego przepięknego miasta Neapol, ale od nazwy restauracji w Buenos Aires. Sama potrawa jest już jednak jak najbardziej inspirowana kuchnią włoską, którą do Argentyny, skąd pochodzi Messi, zawieźli włoscy emigranci. Sama milanesa jest nieco podobna do pizzy, jednak różni się na przykład tym, że zazwyczaj je się ją z frytkami. Skoro o światowej sławy piłkarzach mówimy, to powinniśmy wspomnieć o Cristiano Ronaldo. Także i on ma swój ulubiony posiłek i nie będzie chyba dla nikogo zaskoczeniem, że jest to danie kuchni portugalskiej. I to dosyć popularne, chociaż w Polsce chyba niezbyt znane. Mam na myśli bacalhau à Brás, którego rodowód pochodzi z jednej restau- z restauracji w Lizbonie i można powiedzieć w dużym uproszczeniu, że jest jajecznicą z dorszem. Najważniejszą informacją, jaką mam do przekazania, jest jednak to, co na talerzu ceni sobie najbardziej Robert Lewandowski. Tak, tak, zdobyłem także i tą informację i śpieszę Państwu przekazać, że najlepszy napastnik świata, chociaż jest na ścisłej i bardzo kontrolowanej przez dietetyków diecie, czasem lubi sobie pofolgować. Wtedy też cieszy się najbardziej, gdy na talerzu znajdzie pierś z kaczki w sosie z suszonych śliwek. Tak przynajmniej twierdzi w swojej książce były kucharz reprezentacji Polski. Tak mniej więcej wygląda czołówka światowej piłki nożnej od strony kuchni. Teraz pozostaje nam wypróbować każde ze wspomnianych dań i ocenić samodzielnie gust kulinarny piłkarskich idoli. Na pierwszy rzut oka wydaje się być całkiem przyzwoity. A co Państwo sądzicie na temat piłkarskiej kuchni? No i kto Państwa zdaniem zdobędzie Puchar Mistrza Europy? Te oraz wszystkie informacje można pozostawiać w komentarzach, do pozostawiania których serdecznie zapraszam. Zachęcam także do subskrybowania kanału Gazetki i Promocje i życzę udanego dnia i wspaniałych piłkarskich emocji. Do usłyszenia.